To moje trzecie podejście do nagrania tego fragmentu. Za każdym razem albo ktoś przerywa, albo ze mnie nie wydostaje się to tak, jakbym chciał, żeby było to dla mnie satysfakcjonujące. Jestem obecnie w szpitalu psychiatrycznym i będę tu przebywał do 20 marca. W wyniku tego, że to trafiłem, straciłem syna, straciłem żonę, straciłem mieszkanie i straciłem zdolność do podejmowania własnych decyzji. A wszystko to, ponieważ zaufałem Bogu. I jak to może mieć sens? Chcę wierzyć, że ma. Chcę wierzyć, że w retrospekcji, jak spojrzę na to, co się teraz dla mnie dzieje i jest niewyobrażalnym cierpieniem i bólem nie do zaakceptowania, będzie miało sens w perspektywie czasu i retrospekcji, bo będę widział, dlaczego pewne rzeczy musiały się wydarzyć, żeby następne rzeczy, które jeszcze się nie wydarzyły, mogły się wydarzyć tak, jak mają się wydarzyć. Ponieważ gdybym ja mógł podejmować decyzje, to nie podjąłbym tych, które zostały podjęte, żebym tu trafił. Trafiłem tu pod wpływem alkoholu i pod wpływem marihuany, jednak w transie. Ja się potrafię wprowadzić w trans, tak jak macie u mnie na kanale, czy u mnie na profilu, w zależności gdzie tego słuchasz. Jak wprowadzam się w trans i pokazuję, jak władam nożem, chociaż nigdy tego nie trenowałem. Ja też sobie robiłem bardzo dużo innych eksperymentów empirycznych, więc ja tu trafiłem pod wpływem transu. Moja wyższa jaźń, moja wyższa inteligencja tak zaaranżowała wydarzenia, żebym ja tutaj trafił. Dla mnie obecnie, kiedy jestem odcięty od marihuany i odcięty od wolności i na lekach, po których Bóg nie istnieje, ciężko jest zaakceptować to, że tu jestem. Dlatego to nagrywam, próbuję sobie jakoś z tym poradzić. Została mi jedynie forma nagrywania notatek głosowych, bo tutaj nie jest dozwolone rejestrowanie audiowizualne. Więc możecie pooglądać na zdjęciu mojego synka, jak był bardzo maleńki. Teraz nie jest dużo większy. Kilka miesięcy wciąż ma. U nas mu było świetnie, bo ja wyjęty z kontekstu mogę być zwykłym gościem z patologii. Alkohol, marihuana i tak dalej, i tak dalej. Jeśli zobaczysz moje dowody empiryczne, których nawrzucałem bardzo dużo w internet, nasz synek miał idealnie u nas. On praktycznie w ogóle nie płakał. Ciekawe, czy teraz płacze tam, gdzie jest. Ja nie wiem, bo ja nie mam żadnych informacji o nim. Moja żona w prawie, konkubina w przepisach prawa, a teraz to już co była partnerka, tak? Stwierdziła, że nie chce ze mną mieć żadnego kontaktu i chce się rozstać. I to pośrednio dowiedziałem się przez lekarza. Bo podejrzewam, że obwinia mnie o wszystko, co się wydarzyło i nie widzi swojej roli w tym. No i okej, ma do tego prawo, jest wolną kobietą. Rozprawa ma się odbyć dopiero względem naszego syna.
No i tyle. Siedzę sobie i próbuję sobie z tym poradzić, bo Bóg, no. Ja już byłem na etapie, w którym czułem każdego dnia, że robię tylko to, co mam robić, żeby wydarzyło się to, co ma się wydarzyć, żebym mógł mówić, że żyję zgodnie ze swoim sercem, zgodnie ze swoim sumieniem i zgodnie z tym, co mi Bóg podpowiada. Ja już byłem na tym etapie. Teraz na lekach, na które biorę, jestem zombiakiem, nie chcę mi się rozmawiać z nikim i jestem odcięty od intuicji bardzo mocno. To prawdopodobnie słychać. No i czuję się, jakby Bóg nie istniał. Bo gdyby istniał, to jak mógł pozwolić do tego? Pozwolić, a nawet wręcz doprowadzić do tego. Okej, ja się dźwignę na nogi, okej, mam już lokum załatwione, okej, pójdę do jakiejś pracy i dostanę jakąkolwiek, czy na stanowisku kierowniczym, bo mam doświadczenie ponad 6 lat, czy na łopacie, bo tak osobę będę chciał popracować, czy wyjadę za granicę. No i okej, mogę założyć rodzinę jeszcze raz. W świecie mojego syna będę się pojawiał w formie alimentów, a w świecie mojej żony nie będę się pojawiał w ogóle. Okej, no ja sobie jakoś poukładam, ale ciężko mi jest zrozumieć, dlaczego to musiało legnąć w gruzach. Nie chcę mi się rejestrować, chcę zniknąć z internetu. Tak czuję ostatnimi czasy. Już kilka razy prawie usunąłem ten TikTok. Już byłem blisko. Już wszedłem w tą zakładkę Deactivate or Delete. I już jedno kliknięcie więcej bym miał usunięte konto. No bo po co ono ma istnieć? Żeby istniały zapisy jakiegoś człowieka, który nie istnieje. Nie ma tam tego gościa. Go tutaj już nie ma, on jest tylko w zapisach. I te, gdzie byłem rozpędzony i tak dalej. Okej, ale wciąż zachowywałem spójność myśli, wciąż można posłuchać kogoś mega inteligentnego, który ma wiedzę wykraczającą poza to, do czego jesteś w stanie mieć dostęp w internecie, bo ja jako młody chłopak już miałem dostęp do takich materiałów, że to tylko ułamek, jakiś promil społeczeństwa dostał do tego dostęp. Wiem, bo autor mi powiedział. Decoding the Hive na przykład. Że tego nie ma. To albo dostałeś wtedy, kiedy dostałeś za... Ile to kosztowało? $50? Chyba. Czy trochę więcej? Albo dostałeś wtedy, kiedy to było puszczane, albo nie. Tamten gość już nie istnieje nigdzie. Jakiś jeden podcast z YouTube po nim został i Decoding the Hive ci, którzy dostali, ci mają, ale to jest nawet nie promil całego świata. Jakieś tam kilka osób na cały świat to ma. Ja miałem dostęp do takich informacji i tam jest opisywane to, jak bardzo jest ludzkość zniewalana dosłownie i jakimi narzędziami, wszystko pokazywane w taki sposób, że można to uznać jako dowód. Tak samo In the Beginning też jakieś tam $37 chyba kosztowało. Do tego też niewiele osób bardzo miało dostęp. Ja miałem jako młody chłopak dostęp do tego. Więc w moim umyśle te informacje są zapisane, a jak ja wchodzę w trans, to mam dostęp do informacji nawet takich, do których ten umysł nie miał dostępu. I to jest dopiero rozbrajające. Skąd to się bierze wtedy? Skąd to płynie? Może na wolności będzie mi się chciało kontynuować te wątki. Może założę podcast, może będę wam nagrywał o tym, jak mało wiecie o życiu, jak mało wiecie o tym, kim jesteście, jak mało wiecie o tym, skąd pochodzicie i co tu się w ogóle wydarza i dlaczego ja jestem tak ciągle atakowany. Bo ja jestem non-stop atakowany, jak tylko zacznę tworzyć fizyczne, faktyczne dowody moich kompetencji, to jestem niszczony, jestem atakowany, jestem ze wszystkich stron osaczany. Nie wiem, czy wy to zauważyliście już teraz. Zależy od kiedy śledzisz, czy jeszcze nie, bo kilka moich YouTube'ów powstawało i znikało. Teraz TikToki. Już na Aleksandrze Ginie się zaczynało zbierać widownia, no to już musiało zniknąć, bo coś się wdarło i ja nie miałem jak się przed tym bronić i musiałem tą agresję jakoś zacząć wyrażać, którą mi wpychano do ciała. Groźbami i innymi rzeczami. No i jestem tu, gdzie jestem. I tyle. Odsłucham sobie to zaraz i albo usunę, albo nie. Więc albo ktoś będzie miał szansę tego przesłuchać, albo nie. Jeśli dotrwałeś tutaj, to wytrzymałeś 8 minut mojego biadolenia. Jeśli chcesz posłuchać tego więcej, to daj mi jakoś znać. Zostaw serce, zostaw komentarz. Może zostaw temat do rozmowy. A jak nie, to nie. No co? Jak się to nie wydarzy, to co? Nic, ja dla siebie to już nagrałem. I nagrywanie mojego głosu jednak wydostaje ze mnie inne rzeczy niż nagrywanie audiowizualne. Ciekawe to jest. Właśnie to zaobserwowałem. Ciekawe, ile jeszcze będę miał obserwacji, słuchając tego, co właśnie nagrałem. Więc albo to zostanie, albo nie zostanie. Jeśli dotrwałeś, daj mi jakoś znać, czy chcesz więcej. Jeśli nie masz jeszcze subskrypcji na moim YouTubie, to proszę wejdź na mój YouTube i zasubskrybuj tylko po to, żeby wbić mi 50 subów, żebym ja mógł, jak już stąd wyjdę, włączyć live Bo na YouTubie jest potrzebne 50, a tu jest potrzebne 1000. No to na YouTubie jest znacznie szybciej to się wydarzy. Żebym ja mógł włączyć live, żebym mógł pójść na komisariat, odzyskać moje urządzenia i moją własność prywatną, bo to zabezpieczono, skonfiskowano. Ja bym chciał to odzyskać, więc chcę tam pójść już z jakimiś świadkami żywymi albo chociaż z zapisem, który będzie na serwerze, a nie na dysku twardym urządzenia, które będę miał przy sobie. Więc jeśli tu dotrwałeś i chcesz mnie wesprzeć w tym, żebym ja mógł edukować polski naród, jak sobie radzić z takimi rzeczami, to w opisie masz link do mojego YouTube'a, kliknij, zostaw subka. Ja będę mógł włączyć live, pójść na komisariat i będziecie mogli obejrzeć, jak drastycznie zmienia się zachowanie policjantów, kiedy się nagrywa, a kiedy się nie nagrywa. Ja już kilka takich interwencji przeżyłem, gdzie bez widowni jest jakoś, a z widownią jest zupełnie inaczej. Ja bym chciał, żeby było zupełnie inaczej dla mojego własnego bezpieczeństwa.